Siemano, z tej strony Lorpson i dzisiaj pokażę wam 10 ukrytych miejsc w Wiedźminie 3 Dziki Gon. Na samym starcie chcę jeszcze zaznaczyć, że na pewno niektóre z tych miejsc są znane, w szczególności dla osób, które przeszły tę grę po 10 razy. Zapraszam do oglądania. Pierwsze miejsce znajduje się tam, gdzie to wszystko się zaczyna, czyli w Kaer Morhen. Jest ono położone nad łóżkiem, które wyrzuciła Yennefer podczas swojej pierwszej wizyty tutaj. Jest to jednocześnie miejsce w tym odcinku, do którego najtrudniej jest się dostać, przynajmniej według mnie, bo wejście tutaj zajęło mi jakieś 10 minut. Mimo wszystko polecam wam spróbować wejść tutaj kilka razy, bo przedmioty były naprawdę ok, przynajmniej w moim przypadku. Drugie miejsce znajduje się w Oxenfurcie na głównym rynku. Tym razem zamiast po murach musimy poskakać trochę po dachach, żeby dostać się do tej skrzyni. Niestety u mnie nie zrespiły się tu żadne przydatne przedmioty, ale być może u was będzie zupełnie inaczej. Następne miejsce znajduje się w Novigradzie obok bramy południowej. W tym miejscu możemy w końcu znaleźć więcej niż jedną skrzynię, a żeby się do nich dostać, musimy przepłynąć rzekę i wejść na mały skrawek ziemi, który jest obok muru. Na moim świecie zrespiły się tutaj akurat najbardziej wartościowe itemy z całego tego zestawienia. Kolejne miejsce znajduje się praktycznie obok poprzedniego miejsca, jest ono położone pomiędzy Bramą Chwały a Bramą Portową. Jest to miejsce raczej powszechnie znane w świecie Wiedźmina, ponieważ niejednokrotnie już widziałem jakiegoś shortsa czy innego TikToka z tym właśnie oto miejscem. No ale mimo wszystko postanowiłem i tak pokazać wam to miejsce, bo według mnie jest ono również ciekawe. Niestety u mnie w tej skrzyni nie ma żadnych itemów, ponieważ już na tym save'ie musiałem je kiedyś zebrać. Żeby znaleźć piątą ukrytą skrzynię, musimy się tym razem udać na Skellige. Z miejscem tym powiązana jest przy okazji bardzo świetna ciekawostka, która dotyczy notatki ukrytej przy szkielecie. Notatka ta zawiera w sobie bardzo krótki wierszyk, a wierszyk ten mówi o tym, że jeśli słońce będzie w zenicie, wskaże ono nam miejsce skarbu. Żeby się do niego dostać, oczywiście musimy podążać za światłem oraz zjechać z góry. Przy tym miejscu czeka nas również bardzo krótka walka z dwiema kikimorami, no a gdy już uda nam się je pokonać, możemy bez problemu zabrać zawartość tej skrzyni. Szóste miejsce ponownie znajdziemy na Ard Skellig i jest ono położone przy Kaer Muir. Jest to jedna z najlepiej ukrytych skrzyń w całym Wiedźminie 3 Dziki Gon, ponieważ dostanie się do niej nie jest naprawdę wcale takie proste. Żeby się do niej dostać, musimy wejść na sam szczyt góry. Wchodzenie na nią jest niestety bardzo upierdliwe, więc polecam co chwilę skakać i podążać ścieżką, którą macie na nagraniu. W moim przypadku niestety rzeczy, które tam znalazłem, to po prostu jakiś nieśmieszny żart. Żeby odwiedzić następne ukryte miejsce, musimy udać się do Velen, a dokładnie jest ono położone obok kamieniołomu Starych Pryków. Znajduje się tam takie małe jeziorko, w którym musimy zanurkować. No i gdy już to zrobimy, to znajdziemy tam dwie ukryte skrzynie z naprawdę niezłym lutem. Co prawda zanim to zrobimy, musimy stoczyć krótką walkę z kilkoma nekkerami, które się tam również znajdują. Ósme miejsce znajduje się na zachód od kasztelu w Wrońce, a dokładniej znajduje się w opuszczonej wieży. Żeby zebrać skrzynie, które się tam znajdują, musimy się wspiąć po urwisku. Sama wspinaczka jest naprawdę prosta i nie powinna nikomu sprawić większych trudności. Więc oczywiście również polecam odwiedzić to miejsce przy następnej grze. Przedostatnie miejsce w tym zestawieniu znajduje się bezpośrednio w kasztelu w Wrońce.
Żeby je odnaleźć, ponownie musimy wejść na wieżę. No a do tego miejsca w szczególności polecam się udać, ponieważ znajduje się tutaj naprawdę dużo skrzyń, w których możemy znaleźć naprawdę przydatne przedmioty, a możemy tutaj oczywiście wejść już praktycznie na samym początku gry. Niestety u mnie ponownie tutaj niczego nie ma, bo musiałem już to zebrać na tym save'ie kiedy indziej. Ostatnie miejsce znajduje się na dwóch wyspach położonych za Nowigradem. Najlepszym sposobem, żeby się do nich udać, jest to po prostu zeskoczenie z klifu wprost do wody. Na każdej z tych wysp znajdziemy po jednej skrzyni. No a ja wam serdecznie dziękuję za oglądanie tego materiału do końca. Mam nadzieję, że udało mi się pokazać jakieś miejsca, o których nie mieliście pojęcia w Wiedźminie 3. No i co? Dziękuję za oglądanie i do usłyszenia już niedługo. Siemano.